Siemanko, widzimy się w garażu dzisiaj. I ja sobie tutaj działam tuza. Jest poniedziałek, godzina 10. Przebudowuję tuza takiego, co był zbudowany do 60. Mam go w tym roku plan zaczepić do John Deere'a. Tutaj te uchwyty były, kurde, powyginane już, także to się nie nadawało, to wszystko poodcinałem. Samo tu ten przód cały się rozpadł i tylko ta ramka tak jakby chcę ją trochę wykorzystać, ale też ją chcę poprzebudować. Tutaj otwory wywiercone, tylko trzeba jeszcze powiększyć i on będzie tak do czoła przykręcany na dwie takie grube śruby. Ale myślę, że to do zgrabiarki do fasoli spokojnie to utrzyma. Tam w 60 też nie było jakoś to mocno przykręcone i dawało radę. Nawet te inne elementy nie wytrzymywały. Tu się z tym raczej nie powinno nic dziać. To jeszcze mam plan. To już mniej więcej tak wygląda na razie. To jeszcze chcę odciąć, tak, bo tu wcześniej trzymał się na tym siłownik i pasuje mi, to jest dość grube, także wszystko wykorzystuję co się da, bo nie mam tego materiału za dużo. O, i to coś takiego, tylko tą flanszę muszę odciąć. Jak to będzie tak spawane, to tu przymocuję taką podstawę. Mam takie z oczkami i siłownik będzie od góry podnosił. Coś takiego. O, i on będzie dźwigał jakoś, nie, odwrotnie on będzie. O, i on będzie dźwigał tak. Tylko jeszcze pasuje mi, kurde, tutaj skrócić kawałek. Ale to zaraz będę coś kombinował. Na razie plan jest zajebisty. Ciekawe, jak to będzie z wykonaniem. No ale co wiedziałem, jest upał, grzeje fest, nie da się wysiedzieć. Wcześniej wszedłem do garażu, to chłodno było elegancko. Ale już kurde teraz to ten cały chłód już jednak wyparował, że tak powiem. Jest duchota, no ale trzeba działać, trzeba tą fasolę zgrabiać. Wąż jeden mam, drugi się zarobi. Siłownik to jest jakiś od wspomagania z MTZ-a. A to powinno chodzić, to dużej wagi nie ma ta zgrabiarka, także kurde, powinno tam sobie dźwigać. O, mamy już wieczór. Tutaj kurde dużo dzisiaj nie udało mi się zrobić, bo były samochody i tam lawetą transport. Także tu przespawałem, znaczy to tylko na razie pochaftane, nie? Tu z 60 jedno ramię, na pół przecięte. I tu będzie w poprzek taki ten szedł, to będzie do tego przyspawane.
Siłownik jakoś tutaj o tak miejscowie. Coś takiego. Tutaj mam dwa takie. Tu odetnie się i kurde, nie wiem, powinno to chodzić jako tako. Tu jeszcze coś dokombinuję, jakieś uchwyty. Zobaczymy. To zgrabiarki powinno wystarczyć. Ale to już raczej jutro będę działał, dzisiaj to już za późno jest. Plan jest realizowany, także chociaż tyle. Coś takiego. To musiałem obniżyć, bo to było zrobione wcześniej do 60. A do John Deere'a to mocowanie jest bardzo, tak jakby, no bardzo wysoko by był ten tuz. Nie wiem, żeby tak nisko później to też opuściło. Tu też dziury przewiercone dwie. No i to będzie się trzymać na takich grubych dwóch śrubach. Nie wiem, jeszcze jakąś może podstawę tutaj zrobię od spodu, żeby jeszcze tu się opierało. Będzie si, chyba.